Fethiye, zwane niegdyś Telmessos, spokojne nadmorskie miasteczko z piękną zatoką, które każdego roku jest tłumnie odwiedzane przez turystów. Miasto głównie znane z pięknych plaż, licyjskich grobowców skalnych, a także ogrodów z botaniczną roślinnością. Miasto poważnie ucierpiało w wyniku trzęsienia ziemi w roku 1958, ale wciąż zachowało urok typowego tureckiego miasteczka. Zapraszam na film. Dla zainteresowanych jest możliwość wynajęcia łodzi na prywatny rejs po zatoce lub wokół półwyspu. Całkiem spora ilość łodzi na nadbrzeżu, ale pomimo faktu, że jest gorąco, to jednak w powietrzu utrzymuje się jakaś mgła i dzisiaj jest bardzo słaba widoczność. Zresztą tutaj możecie sami zauważyć, góry gdzieś tam daleko są strasznie zamglone i ledwo co widoczne. Statek piracki specjalny pod turystów, żeby móc popłynąć na otwarte morze, oglądać zachód słońca, ale w takich warunkach na zachód słońca raczej dzisiaj nie ma co liczyć. Tutaj już jest następny turystyczny okręt. W całej Turcji obchodzono wczoraj święto Ataturka. A tu przed nami już Paspatur, czyli najstarsza dzielnica miasta, brukowane ulice oraz kamienice pamiętające czasy osmańskie. Ale obecnie jest to jedna wielka dzielnica handlowa, jak widzicie. Całe szczęście, dzielnica w większości jest zasłonięta albo drzewami, parawanami, albo szklanymi dachami. Dzięki temu jest tutaj, panuje całkiem przyjemny chłodzik, taki orzeźwiający, w przeciwieństwie do tego, co się dzieje gdzieś tam na otwartym słońcu lub w porcie, gdzie grzeje teraz już <laughs> niemiłosiernie. Niby tylko takie miejsce ze sklepikami, z restauracjami, ale jednak tworzy tutaj taki specyficzny klimat, który mi się podobał. A dodatkowo jeszcze każdy ze sprzedawców tam ciągnie do swojego sklepiku, często jakimiś słodyczami, chce, żeby kupować, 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 a to <laughs> się tak nie da. A tu już klimaty dobre. Ja idę w stronę starych grobowców i wybrałem sobie taki skrót tędy, który mnie zaprowadzi w stronę starych, skalnych grobowców. Grobowce ludu, który zamieszkiwał te tereny prawie 3000 lat temu. Dawno, dawno temu, ponad 1400 lat przed naszą erą, tereny te zamieszkiwał dumny naród Lycjan. Mieszkali oni w drewnianych chatach, a grobowce budowali w miastach zupełnie w dziwny sposób, gdzieś na zboczach wielkich skał. Miasta ludu Lycjan nie były zbyt liczebne. Największe miasto zamieszkiwało około 5000 osób. Ludzie mieszkali w drewnianych domach, dlatego jedyną pamiątką po nich są właśnie tutaj te grobowce.
Dumny lud Lycjan, nawet kiedy został podbity, to zachował swoją własną odrębność kulturową. A tutaj najlepiej zachowany grób imienia syna Amyndasa. Grób Amyndasa, pochodzący z IV wieku przed naszą erą, zachował się praktycznie w idealnym stanie pomimo trzęsienia ziemi. Kolumny w stylu greckim i stare napisy. Obrodziło turystami w tym momencie. A bilet wstępu kosztuje tutaj 3 euro albo 105 lari. Trzeba wejść po wielkich kamiennych schodach. Widok na Fethiye, a horyzontu i gór praktycznie nie widać. Jest takie zamulenie. Jest takie zamulenie dzisiaj, że no sino wprost. O, widzicie, a tutaj przy ulicy znalazłem kolejne. Kolejne dwa grobowce. A nawet więcej. A nawet jest ich tutaj więcej. Myślę, że to jest pokryta cała ściana, ale tamten, w którym byłem, jest najlepiej zachowany. Ktoś tutaj zrobił dosyć ciekawy skansen. Wszystko w takim starym, antycznym stylu. Ze znakiem drogi na Ksantos. Tutaj zaczyna się droga Lycjan. Kolejny grobowiec. Kolejny grobowiec. Tam jest cała góra nimi pokryta. Widok na marinę, ale horyzontu w dalszym ciągu nie ma. Gdzieś tam zniknął za mgłą. Chodzę, zbieram oferty, <laughs> chodzę, zbieram oferty za całodniowy rejs po 12 wyspach. Cena wynosi około 23 euro albo 18 funtów. To jest bardzo dobra cena. Ale ta pogoda, no pogoda jest nieszczególna, więc nie wiem, czy jest sens, czy warto. Jeszcze zobaczymy później. Być może się zdecyduję, bo w sumie fajnie to wygląda.
Miejsce znane jako Błękitna Laguna w zatoce o turkusowej wodzie i śnieżno-białym piasku, ale szczerze mówiąc, jak dla mnie to miejsce jest bardzo, ależ to bardzo komercyjne. Mnóstwo restauracji, mnóstwo miejsc rozrywki, po prostu jest zawalone turystami. A czy woda tutaj jest aż tak turkusowa? O tej godzinie i przy takiej małej przejrzystości powietrza to ciężko stwierdzić. W sumie to <laughs> nic nie widać. Bar przy barze, restauracja przy restauracji. To miejsce bardzo fajnie wygląda z góry. Biały piasek i turkusowa woda. Dlatego jest to wspaniałe miejsce do latania paralotniami. Chociaż tak naprawdę to nie wiem, jak to się nazywa, ten rodzaj sportu. Napiszcie w komentarzu, bo ja <laughs> nie wiem, nie mam pojęcia. I ląduje tutaj kolejny ancymon. Po angielsku to parasailing. Spodziewałem się tutaj bardziej dzikiego miejsca, ale skoro jest to najpopularniejsza plaża w całej Turcji, więc no cóż, jest jak jest. Czy dobrze, czy źle, to już sami ocencie. Moim zdaniem jest za bardzo, za bardzo tutaj turystycznie i komercyjnie. Szczerze mówiąc, to jestem troszkę zdegustowany. Na zdjęciach i na filmach z góry, no to miejsce naprawdę jest fajne, bardzo fajnie wygląda, ale w rzeczywistości to już tak średnio, i to pomijając dzisiejszą pogodę. Ale w sumie być może to tylko moje zmęczenie. Być może to już tylko moje zmęczenie, ponieważ tutaj jak się rozejrzymy, no to jednak jest całkiem miło. Takie można powiedzieć nawet, że hawajskie klimaty. Chociaż na Hawajach nigdy nie byłem. Może kiedyś, ale no widzicie, w sumie no nie jest tak źle. Nie jest aż tak źle. Być może też kwestia pogody. No, ciężko powiedzieć. Nie wiem, czy widać, ale turkus jest. Tam dalej jest płatna część plaży. 50 lira. Plaża czynna od 8 do 20. Czekają łodzie na klientów, ale z tego co widzę, to dzisiaj chyba za dużo chętnych osób to raczej nie ma, żeby popłynąć, dlatego wszystkie statki sobie tutaj cały czas ładnie cumują.
Okazuje się, że Błękitna Laguna jest częścią płatnej plaży i jeszcze trzeba przejść kawałek tam dalej, jest taka mała, fajna zatoka w kolorze niebieskim, gdzieś tam pod słońce. No nie powiem, tutaj już jest ciekawie, chociaż w sumie słońce powoli zachodzi, ale dobry klimat jest. A to już tutaj faktyczna Błękitna Laguna. Czy jest błękitna? Ciężko powiedzieć teraz. <laughs> Teraz już nic nie widać, bo wszystko jest pod słońce. Całkiem miło, całkiem miło, ale plaża jest zamykana o godzinie 20, czyli tuż przed zachodem słońca. Szkoda, ponieważ myślę, że widok byłby stąd no, ciekawy, że tak powiem. Laguna o tej porze już wygląda bardziej na zieloną niż niebieską, ale uwierzę na słowo, że jest niebieska. Blue Lagoon. Pomimo, że wstęp na plażę jest płatny, to i tak musimy osobno płacić za leżaki i inne atrakcje. No cóż, za darmo nic nie dają tutaj. Knury. Plaże Błękitnej Laguny. Dzisiaj nagrywanie mi <laughs> zupełnie nie szło, dlatego już żegnam się z wami i zapraszam na kolejne odcinki z Turcji. Do zobaczenia.